Ja mogę powiedzieć o sobie. Ja się bardzo cieszę, jestem bardzo Panu Bogu wdzięczna, że znalazłam się w zakonie, że właśnie w tym zakonie Najświętszego Serca Pana Jezusa, Sacré-Cœur, tu się spełniam, jestem szczęśliwa. Nie wyobrażam sobie życia, żeby mogło być inaczej. Po prostu tu się realizuję, tu jest moje szczęście, tu jest mój dom. To naprawdę jest cudownie. Więc oczywiście ja kocham Kościół. Ja kocham Kościół, ja się tutaj cudownie czuję. To jest moje miejsce. Serce Boga jest moim domem, ja naprawdę tu się odnajduję. Więc myślę, że tak, że młoda dziewczyna będzie szczęśliwa, jeśli ma powołanie. No i to jest tajemnica. To jest tajemnica, która mnie zadziwia, bo jest coś takiego jak głos, który woła człowieka i człowiek nie będzie szczęśliwy, jak tego nie wypełni. Ja długo szukałam, bardzo długo się zastanawiałam. Nie wyobrażałam sobie, że będę w zakonie i dlatego, że jak to znalazłam, to po prostu frunęłam. I dalej, dalej frunę, dalej się cieszę, że mogę być właśnie tą osobą konsekrowaną.